Dzień dobry Państwu, witam wszystkich bardzo serdecznie na konferencji prasowej przed meczem pomiędzy Jagiellonią Białystok a Zagłębiem Lubin. To spotkanie odbędzie się w najbliższą sobotę o godzinie 15. Serdecznie wszystkich zapraszamy do nabycia biletów na to spotkanie w naszych punktach sprzedaży, a także za pośrednictwem internetu. Razem ze mną przy stole tradycyjnie trener Maciej Stolarczyk.
Dzień dobry.
A także obrońca naszego zespołu Bartek Wdowik. Cześć, Bartek. Zanim oddam głos trenerowi, nie ma dzisiaj z nami Jerzego Kułakowskiego, który bardzo prosił przekazać tutaj przedstawicielom zespołu, że dokładnie 18 marca Jerzy obchodzi 55. urodziny. No i to zobowiązuje trenerze do jednego słusznego rezultatu, także przekazuję, tak jak prosił Jerzy, a teraz już zapraszam do przedmeczowego expose.
No, pan redaktor Jerzy nas przyzwyczaił do presji, także i to udźwigniemy. Dzień dobry jeszcze raz jeszcze. Witam przed meczem z Zagłębiem Lubin, zespołem, który w rundzie wiosennej, bo od tego momentu też ma nowego trenera, wygrał 4 mecze na 7 spotkań, 3 mecze wyjazdowe i to pokazuje, iż ten zespół dobrze się broni. Na pewno w tym momencie również bardzo dobrze kontratakuje, ma do tego piłkarzy przygotowanych do kontrataku i w tym elemencie na pewno jest to zespół groźny, również przy stałych fragmentach ma swoje argumenty. Także myślę, że czeka nas ciekawe spotkanie w sobotę na naszym stadionie, no ale tutaj podkreślę, gramy na swoim stadionie u siebie i niwelując te pozytywne strony Zagłębia, będziemy gotowi na to, aby ten mecz wygrać. Jeśli chodzi o naszą sytuację kadrową, to wracają po kontuzjach, po chorobach Zlatan i Iza. Są to dwaj zawodnicy gotowi do tego spotkania. Choć nie ukrywam, że bardzo mnie cieszył debiut Sławka i jego dobra postawa w tym spotkaniu, bo to godne podkreślenia, iż to był debiut na polu Ekstraklasy i myślę, że ten debiut jest bardzo pozytywnym impulsem również po meczu, który mieliśmy u siebie z Górnikiem Zabrze.
To tyle, jeśli chodzi o kwestie związane z przygotowaniem do tego spotkania. Zdajemy sobie sprawę z tego, iż Zagłębie Lubin to bezpośredni nasz rywal, jeśli chodzi o tabelę, podobnie jak Górnik Zabrze przed chwilą. Także wiemy, jaka ranga jest tego spotkania, jak to spotkanie jest dla nas istotne, ale patrzę i spoglądam na to, jak reaguje zespół, to jestem pewien, że będziemy gotowi do tego spotkania. A jeszcze raz podkreślę, myślę, że ta aura, którą tutaj mamy w Białymstoku i to wsparcie kibiców pomoże nam w zwyciężeniu tego sobotniego spotkania.
Dzień dobry, panie trenerze, Michał Zaborowski, TVP Białystok. O tę rangę spotkania chciałem jeszcze dopytać, czy to jest kolejny mecz, tak jak z Górnikiem, o 6 punktów, czy po tym ważnym zwycięstwie w ubiegłym tygodniu ta presja już jednak trochę zeszła z zespołu?
Nie, myślę, żeby wiadomo, że rywalizujemy z Zagłębiem o to miejsce w tych rejonach tabeli i chcemy z tej rywalizacji wyjść w korzystniejszym wyniku. To, co było, to już jest za nami. Wygraliśmy mecz z Górnikiem Zabrze i tak jak podkreślałem na konferencji, bardzo, bardzo trudne dla nas spotkanie gatunkowo, ale no to już było i teraz dla nas jest ten istotny moment, w którym mierzymy się z Zagłębiem. Także każde z tych spotkań kolejnych, bo później Stal Mielec, Lechia Gdańsk, to będą spotkania na podobnym poziomie, myślę, emocjonalnym, z podobnym gatunkiem do nich będzie zespół przygotowywany. Także cieszę się, że poradziliśmy sobie z Zabrzem i sądzę, że w tym meczu również poradzimy sobie z Zagłębiem Lubin.
Jeszcze o te komunikaty, które płyną z klubu od strony zarządu chciałem podpytać, bo z jednej strony wygrana z Górnikiem, z drugiej strony pojawiają się takie wypowiedzi też ze strony zarządu, że to pana krzesło jest wciąż bardzo gorące. Jeśli spojrzymy na tabelę spotkań w nowym roku, w nowej rundzie Jagiellonia na 7. chyba miejscu, jedna porażka, a z drugiej strony takie komunikaty się cały czas pojawiają. Czy jeszcze to jakoś wpływa na pana, na zespół, czy już po tym, co się działo w ostatnich tygodniach, pan też się jakoś na to uodpornił?
Znaczy, już myślę, że na ostatniej konferencji przedstawiłem te kwestie i nie chciałbym się już do nich odnosić. Presja w piłce nożnej jest naturalnym elementem i dla nas najistotniejsze jest przygotowanie do meczu z Zagłębiem i to na tym się skupiamy. Ja nie wkładam do głowy sobie rzeczy, które dla mnie nie są w tej chwili istotne.
Dzień dobry, Robert Bońkowski, RMF Max. Trenerze, to co tak pozytywnie zaskoczyło Pana w tym meczu z Górnikiem, biorąc pod uwagę grę Pana zespołu? Coś, co już mogłoby zostać w meczu z Zagłębiem i co, nad czym musimy jeszcze popracować?
Znaczy na pewno to, co zafunkcjonowało w tym meczu z Zagłębiem, to ten sektor środkowy i współpraca tych graczy w tej formacji. Myślę, że ten środek pola sfunkcjonował w dobrze i to jest ten plus, który widzę, bo dla mnie kluczowym elementem, jeśli chodzi o grę, prowadzenie tej gry, jest wygranie środka pola i to funkcjonowało w tym meczu. Mieliśmy problemy z wejściem do tej strefy ataku i tam byciem groźniejszym. To jest na pewno aspekt, nad którym się skupiamy i dużą naszą uwagę poświęcamy temu, aby tych akcji podbramkowych stwarzać więcej, bo to w mojej ocenie jest ich jeszcze za mało, aby być groźniejszym. Jeśli chodzi o moment, kiedy jesteśmy w defensywie, tutaj też jest kilka aspektów, które dla mnie są istotne, jak reakcje po stratach i te momenty zabezpieczeń kontrataku, które będą bardzo istotne w tym meczu sobotnim. Także to kilka takich elementów, które dla mnie są tematami i którym poświęcamy sporo czasu, pracując wspólnie.
To będzie taki bardzo podobny mecz do tego spotkania z Górnikiem, zważywszy na to, że jesteście blisko siebie w tabeli?
Myślę, że tak. Myślę, że oba zespoły są w podobnej sytuacji. Zagłębie wyprzedza nas o jeden punkt, ale myślę, że to jest to taki moment, w którym zespół, który zwycięży, ma ten handicap związany z lepszym bilansem gier bezpośrednich i wiedząc o tym, to jest dla nas z jednej strony informacja, która i zwycięstwo daje nam tę możliwość, ale po drugiej stronie nie chciałbym, żeby to w jakiś sposób nas paraliżowało, wręcz przeciwnie, uważam, że będziemy tutaj prowadzili grę i stwarzali sobie sytuację.
Pan praktykuje taką myśl, że Zwycięskiego składu się nie zmienia? Sławek Abramowicz zostaje w bramce, czy wraca Zlatan? Nie będzie zazdrosny?
Wraca Zlatan. Cieszę się bardzo, jeszcze raz podkreślę, z tego debiutu, z tego, iż Sławek pomógł zespołowi, pomógł drużynie w odniesieniu tego zwycięstwa. To pokazuje, że jest to chłopak, który ma olbrzymi potencjał i dobrze mieć takiego gracza u siebie, ale jest to dla mnie na tyle newralgiczna pozycja, iż myślę, że zaufanie jest bardzo, bardzo istotne. A to są po prostu momenty, na które się przygotowywaliśmy przez cały sezon, aby w razie sytuacji zaskakujących, a taką był wirus, jaki się przytrafił Zlatanowi, to miejsce zajął Sławek, ale podobnie się ma rzecz z zawodnikami z pola. Rozmawialiśmy ostatnio o Aurelienie. Rzeczywiście miałem po meczu taki duży niedosyt, iż tych zmian nie było więcej, bo ci chłopcy naprawdę dobrze funkcjonują na treningach.
Pan ma niedosyt, czy...
Ja miałem niedosyt, tak, bo zasłużyli na to, żeby zagrać w tym meczu, no ale taką podjąłem decyzję, doszłem do wniosku, że lepsze jest wrogiem dobrego i w tej sytuacji, w której byliśmy w tamtym momencie, potrzebowaliśmy akurat dobrego zabezpieczenia centrum i tych zmian nie zrobiłem. Dlatego też tak jak w przypadku Sławka, tak w przypadku pozostałych graczy, którzy pokazują swoją gotowość, to też będzie na pewno moment dla nich. W tym sezonie mamy jeszcze 10 spotkań, aby pokazali się na boisku.
To jeszcze dwie kwestie. Co się dzieje z Kamilą Meną? No bo ten piłkarz przychodził, ale znikł nagle. Nie.
No niestety tutaj uraz wykluczył na dzień dzisiejszy Kamil.
A jaki to uraz, jeśli można powiedzieć?
Jest to uraz mięśniowy. Jest to uraz mięśniowy, który no niestety goi się troszeczkę dłużej. No, specyfika każdego urazu jest w zależności od głębokości tego urazu. No tutaj jeszcze Kamilo nie jest gotowy, ale myślę, że w okresie po przerwie reprezentacyjnej będzie do dyspozycji i będzie również mógł pokazać swoje umiejętności, swój potencjał.
To trzymamy kciuki. I jeszcze jedno pytanie, jakby pan mógł w kilku słowach scharakteryzować najbliższego rywala, jakieś mocne strony, na co zwracacie uwagę? W czym Zagłębie jest silne?
No, na pewno to, ten element, o którym mówiłem, Chodyna, Kurminowski, Poręba, Pieńko, Bohar, to są na pewno olbrzymie atuty Zagłębia, jeśli chodzi o wyprowadzenie kontrataku, o szybkość tego kontrataku, o prowadzenie akcji.
Bohar zmieniający sektory, Chodyna szukający bardziej przestrzeni. To na pewno zespół, no zresztą trener Fornalik słynie z tego, tak też prowadził zespół Piasta, iż na pewno dobrze ten zespół się broni, szuka swoich możliwości właśnie w tych momentach, kiedy tą piłkę przejmie, aby wykorzystać szybkość właśnie i jakość tych graczy. Także no to na pewno są atuty tego zespołu, ale tak jak wspominałem, my pracowaliśmy nad tym, żeby te atuty stłamsić w zarodku i postawić na nasze atuty, bo ich mamy sporo i na to stawiamy w sobotnim spotkaniu.
Dziękuję.
Jestem już tutaj 3 lata, przedłużyłem kontrakt, jestem z tego powodu bardzo zadowolony. Teraz w tym sezonie, w tej rundzie zacząłem więcej grać. Mamy jedną porażkę tylko w tej rundzie, też się z tego bardzo powodu cieszę. No i przygotowujemy się na najbliższy mecz z Zagłębiem i chcemy w nim wygrać.
No bo tak patrząc na to, gdzie ty grasz, to trochę też jesteś rozrzucany, prawda? Na prawym skrzydle, na lewym, to obrona, to wahadło. Gdzie ty się w ogóle najlepiej czujesz? Jeśli można tak zadawać takie pytanie piłkarzowi, no bo pewnie spodziewam się odpowiedzi, że zagrasz tam, gdzie ci trener wystawi, ale pewnie masz jakąś swoją ulubioną pozycję. To jest to skrzydło, gdzie ostatnio grywasz częściej, czy cały czas jednak obrona i masz tam te takie zawzięcie?
No dokładnie, to tak jak pan mówi, że to jest tam, gdzie mnie trener wystawi, tam będę grał i starał się grać jak najlepiej. No myślę, że to są te właśnie wahadła, prawe, lewe wahadło, to jest ta moja ulubiona pozycja.
A prawe wahadło, tak sobie myślę, że też czasami z jakimś zejściem do środka, żeby tą lewą nogą zaskoczyć bramkarza.
No dokładnie, że mogę grać właśnie, mam wsparcie stopera z tyłu i mogę grać wyżej na tym wahadle i bardziej skupić się też na ofensywie i właśnie szukać tych zmian sektorów, zejścia do środka, uderzenia.
A to zwycięstwo z Górnikiem Zabrze, ono było... Jak ważne było dla was? W ten sposób zapytam, no bo tego oddechu zbyt głębokiego w tabeli to nie ma. Można powiedzieć, że lekki taki zachłysnięcie się powietrzem. Ważne to było zwycięstwo, co ono dla was znaczy? No bo jest to też jakiś sygnał, że być może idziecie w dobrą stronę, ale wczoraj też króciutko rozmawiałem z prezesem i mówił o tym, że no jeśli spojrzymy na suche wyniki Jagiellonii w tej rundzie, one są okej, ale widzimy też na boisku, jak ta gra wygląda, jak ty ją ocenisz?
No tak, no punktujemy regularnie. No na pewno to zwycięstwo z Górnikiem było bardzo ważne. Zwycięstwa budują atmosferę. Po takim zwycięstwie na pewno czujemy się dobrze. No, tak jakby mamy kolejny mecz przed sobą u siebie. Dwa mecze już u siebie wygraliśmy. Punktujemy bardzo dobrze u siebie. Myślę, że będziemy w tym spotkaniu też przeważać i No bardzo ważne zwycięstwo to było z Górnikiem na pewno.
Bo ty jako piłkarz też pewnie masz jakieś swoje przemyślenia dotyczące tego, dlaczego na przykład nie wychodzi to konstruowanie sytuacji, dlaczego nie dochodzi do tego ostatniego dobrego podania w ostatnim czasie. Gdzie ty upatrujesz te winy, można powiedzieć, drużyny, że tych meczów jest, że te mecze są tak punktowane, ale w takim, a nie innym stylu.
Myślę, że musimy skupić się bardziej na treningu, no bo jak się trenuje, tak się gra i myślę, że te elementy zadań ofensywnych musimy poprawić po prostu w treningu, skupić się bardziej na to, na jaką nogę podać, żeby popatrzeć, poszukać partnera na odpowiedniej pozycji i myślę, że to są elementy, nad którymi musimy popracować w treningu.
No i teraz mecz z Zagłębiem Lubin, bardzo kluczowy, zresztą chyba jak każde kolejne spotkanie z rywalami z tej dolnej części tabeli. Co jest siłą Zagłębia, a co jest ich słabością?
No myślę, że siłą Zagłębia są te właśnie kontrataki, że mają szybkie skrzydła Bohar i Chodyna, z przodu jest Kurminowski. No i to jest na pewno ich duży atut. Zagłębie też teraz regularnie punktuje, ale myślę, że grając u siebie my mamy swoje atuty i je pokażemy.
Ale już charakterystykę swojego rywala z boiska znasz, wiesz, na którą nogę tam go nawijać, rozumiem.
Tak, dokładnie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, to było ostatnie pytanie.
Dziękujemy.